Szokująca prawda o pierwszym roku po śmierci polskiej duszy. Faustyna Kowalska ujawnia coś niewiarygodnego. Czy zastanawiałeś się kiedyś, co naprawdę dzieje się w pierwszych chwilach po śmierci? Wyobraź sobie, zamykasz oczy, twoje serce przestaje bić i nagle znajdujesz się w zupełnie innym miejscu. Co dalej? A co gdybym ci powiedział, że pewna Polka, która żyła prawie sto lat temu, miała tak przejmujące wizje dotyczące życia pozagrobowego, że do dziś nikt nie potrafi ich obalić? Co ona zobaczyła? Co ujawniła? Przygotuj się, bo to, co zaraz usłyszysz, może zachwiać twoimi przekonaniami na temat życia pozagrobowego. A na końcu tego filmu otrzymasz coś, w co nie uwierzysz. Ale najpierw odpowiedzcie mi w komentarzach, czy wierzycie, że istnieje coś po śmierci? Czy wszystko po prostu się skończy? Napisz poniżej i odkryjmy wspólnie tę przerażającą prawdę. Była to chłodna noc w Polsce. Wiatr mocno uderzał w okna klasztoru, a młoda zakonnica klęczała pogrążona w modlitwie. Twoje imię? Faustyna Kowalska. Ale to, co zobaczyła tamtej nocy, zmieniło wszystko na zawsze. Opowiadała, że miała przerażającą wizję czyśćca, miejsca, w którym dusze cierpiały, wołały o litość i oczekiwały chwili odkupienia. Ale co jest najstraszniejsze? Opisała szczegółowo, co dzieje się w pierwszych trzystu sześćdziesięciu pięciu dniach po śmierci. Według Faustyny dusza przechodzi przez trzy różne fazy, z których każda jest intensywniejsza od poprzedniej. Moment przebudzenia. Dusza czuje się oddzielona od ciała, zdezorientowana, próbuje zrozumieć, czy żyje, czy umarła. Wszystko wokół niej wydaje się takie samo, ale coś jest inne. Widzi swoje martwe ciało, słyszy płaczących ludzi, ale nie może z nikim nawiązać kontaktu. Osąd indywidualny. Nagle błysk. Dusza staje w obliczu przytłaczającej obecności Boga. Wszystko, co zrobiłeś w życiu, przesuwa się przed twoimi oczami. Nie ma kłamstw, wymówek i tajemnic. Każdy wybór podjęty w życiu ma swoją wagę i w tym momencie rozumie swoje przeznaczenie. Niebo, czyściec lub piekło. Roczna podróż. Oto najbardziej szokujący szczegół wizji Faustyny. Dusze, które nie zostały od razu skazane na piekło, wchodzą w okres oczyszczenia. W pierwszym roku przeżywają na nowo swoje grzechy, odczuwają ciężar każdego popełnionego błędu, ale także doświadczają oczyszczającego ognia, który ich przemienia. To bolesny proces, ale pełen nadziei. Teraz pomyśl, co robiłeś przez ostatnie trzysta sześćdziesiąt pięć dni? Gdyby to był pierwszy rok twojej duszy na tamtym świecie, jakby on wyglądał? Jeśli ten moment cię zaszokował, zatrzymaj się na dłużej.
Faustyna nie tylko widziała te dusze, ale również twierdziła, że mogą one prosić żywych o pomoc. I więcej, istnieją sposoby na skrócenie czasu cierpienia tych dusz. A na końcu tego filmu otrzymasz coś, w co nie uwierzysz. Ale najpierw odpowiedzcie w komentarzach. Czy kiedykolwiek odczuliście obecność kogoś, kto już odszedł? Czy wydarzyło się coś dziwnego po śmierci bliskiej ci osoby? Chcę poznać twoją historię. W ostatnich latach swego życia święta Faustyna pisała pamiętnik liczący ponad sześćset stron, w którym szczegółowo opisywała swoje wizje. I w tym dziele ujawniła coś szokującego. Modlitwa żyjących może uwolnić duszę z czyśćca. Tak. Według jego objawień msze, modlitwy i dobre uczynki mogą przyspieszyć oczyszczenie dusz i pomóc im szybciej dotrzeć do nieba. Teraz zadaję wam pytanie. Gdyby ktoś, kogo kochacie, znalazł się w takiej sytuacji, czy byście mu pomogli? Jeśli to odkrycie cię poruszyło, udostępnij ten film, aby więcej osób dowiedziało się o tej historii. Zasubskrybuj kanał, aktywuj dzwonek i do zobaczenia na kolejnej odsłonie. Ciąg dalszy. A teraz napiszcie mi w komentarzach, czy wierzycie w tę wizję Faustyny? A może uważasz, że to wszystko jest tylko mitem? Podyskutujmy. Opowieści Faustyny Kowalskiej nie są zwykłymi rozważaniami religijnego umysłu. Niosą ze sobą przerażający ciężar, ponieważ wiele z ich wizji spełniło się na przestrzeni lat w niewytłumaczalny sposób. Jak to wyjaśnić? Jak zrozumieć coś, co przeczy nawet nauce? To, co Faustyna opisała na temat podróży duszy, to nie tylko osobiste świadectwo, ale duchowa mapa, która zdaniem wielu uczonych doskonale pasuje do wydarzeń i relacji osób, które miały doświadczenia bliskie śmierci. Jej słowa są ostre jak klinga i każde z nich niesie ze sobą poczucie absolutnej pilności. Według niego pierwsze chwile po śmierci są dla duszy druzgocącym szokiem. Tych, którzy przeżyli życie nie myśląc o tym, co będzie dalej, ogarnia nieopisany strach, gdy nagle zdają sobie sprawę, że wszystko trwa dalej. Czas nie istnieje już jak kiedyś. Ciało zostało pozostawione w tyle, a człowiek nie ma już żadnej kontroli nad swoim losem. Nie ma odwrotu. Najokrutniejszy ból to absolutna świadomość każdego popełnionego błędu. Niczego nie można wymazać, niczego nie można usprawiedliwić. Maski opadają, najskrytsze myśli zostają odsłonięte, a niepodważalna prawda o czyimś istnieniu ukazuje się bez żadnych filtrów. Faustyna opisała ten moment jako przytłaczające światło, które przenika każdy fragment duszy. Ale to światło nie jest tylko objawieniem. Ono osądza, waży i decyduje. A los, który nas czeka, jest nieunikniony. Dla tych, którzy zostali skazani na piekło, nie ma pożegnania, ostatnich słów, szansy na pokutę. Ogarnia ich uczucie wiecznego upadku, otchłań, w której ciemność nie jest po prostu brakiem światła, ale żywą istotą, która ich pożera. Uczucie rozpaczy jest nieskończone, nie ma ulgi, czasu, wyjścia.
Jednak dla tych, których los nie jest od razu przesądzony, podróż ta nabiera jeszcze bardziej przerażającego wydźwięku. Faustyna opisała czyściec, jakiego nikt przed nią nie opisał. Nie chodzi tu tylko o ciche czekanie czy proste oczyszczenie. To miejsce, w którym dusza odczuwa prawdziwy ciężar każdego wyboru, jakiego dokonała. A oto najbardziej niepokojący szczegół. Dusze nie zapominają swoich poprzednich wcieleń. Pamiętają każde imię, każdą twarz, każdą złożoną i niedotrzymaną obietnicę. Czują ból ludzi, których zostawili, a co gorsza wiedzą, że nie mogą nic zrobić, aby zmienić to, co się stało. Żal jest ogniem, który pali, ale nie niszczy, lecz pochłania od środka, jakby każde wspomnienie było raną, która nigdy się nie goi. Faustyna wyjawiła, że w pierwszym roku pobytu w czyśćcu dusze odwiedzają istoty anielskie i demoniczne. Walka między tymi dwiema stronami nie jest symboliczna, lecz rzeczywista. Modlitwy żyjących są niczym płomienie, które świecą w tym ciemnym świecie. W zależności od siły tych modlitw dusza może zostać uniesiona lub pogrążona jeszcze bardziej. A oto najbardziej zaskakujący szczegół. Niektórym duszom udziela się pozwolenia na odwiedzanie bliskich w ciągu pierwszego roku. Pojawiają się w snach, zostawiają znaki, poruszają przedmiotami i w jakiś sposób próbują dać znać tym, którzy jeszcze żyją, o swojej obecności. Istnieje jednak jedna absolutna zasada. Nie mogą się one manifestować bezpośrednio, nie mogą mówić, nie mogą ingerować. Są cieniami tego, czym kiedyś byli, rozpaczliwie próbującymi zostać zapamiętanymi. Z zapisków Faustyny wynika, że czas, jaki dusza spędza w czyśćcu, nie jest ściśle określony. Niektóre dusze są w stanie dokonać oczyszczenia w ciągu jednego roku, podczas gdy inne potrzebują całych stuleci, aby się uwolnić. Ale jest coś jeszcze bardziej zagadkowego. Są dusze, które nigdy stamtąd nie opuszczają. Faustyna miała wizje, które ukazywały jej miejsce, w którym czas nie płynie w taki sam sposób, jak w świecie żywych. Dla niektórych jeden dzień może wydawać się stuleciem, podczas gdy dla innych tysiąc lat może przeminąć jak krótka chwila. Wszystko zależy od wagi twoich działań i tego, ile jeszcze musisz oczyścić. Ale co jest najbardziej niepokojące? Niektóre dusze, mimo że znajdują się w czyśćcu, nigdy nie dotrą do nieba. Co to oznacza? Czy możliwe jest, że czyściec był dla niektórych dusz wiecznym więzieniem? A może kryje się za tą prawdą coś głębszego? Coś, co nigdy nie zostało nam objawione. Najbardziej przerażające jest to, że według wizji Faustyny niektóre z tych dusz są uwięzione przez to, co nazywamy zapomnianymi grzechami. Te błędy, które ludzie popełniają i nigdy się z nich nie spowiadają, nigdy za nie nie naprawiają, nigdy nie proszą o przebaczenie. Grzechy te stają się niewidzialnymi łańcuchami, które ich więzią. Jedyną nadzieją dla tych dusz są żyjący.
Faustyna wyraziła się jasno. Modlitwa ma moc wykraczającą poza czas i przestrzeń. Każda modlitwa, każdy akt dobroci wykonany w imieniu zmarłej osoby może być niczym klucz otwierający jej łańcuchy. Ale jest jeden szczegół, o którym prawie nikt nie wie. Sama modlitwa nie wystarczy. Według jego objawień istnieją konkretne modlitwy, które mają o wiele większy wpływ. Sekret tkwi w słowach, intencji i chwili, w której odmawiana jest modlitwa. Niektóre modlitwy są tak potężne, że potrafią natychmiast uwolnić duszę. Faustyna widziała przypadki dusz, które przez wieki były uwięzione, a które po jednej modlitwie zostały zabrane prosto do nieba. Ale czym są te modlitwy? Dlaczego są tak potężni? I co najważniejsze, kto ich tego nauczył? Pisma Faustyny pozostawiają wskazówki, ale stawiają też głębsze pytania. Czy te modlitwy mogą być pilnie strzeżoną tajemnicą? Coś, o czym wiedzą tylko nieliczni? Dlaczego wiedza ta nie jest szeroko rozpowszechniona? Odpowiedzi na te pytania mogą zmienić całą naszą wiedzę o życiu pozagrobowym. Ale jedno jest pewne. Czas się nie zatrzymuje i pewnego dnia wszyscy będziemy musieli zmierzyć się z tym samym losem. Pytanie tylko, czy będziemy przygotowani? Pisma Faustyny ujawniają coś jeszcze bardziej niepokojącego. Na stronach jego pamiętnika znajdują się opisy spotkań z duszami, które nie wiedziały, że umarły. Uwięzieni w swoistym odrętwieniu błąkali się wśród żywych, szukając odpowiedzi, próbując zrozumieć, dlaczego nikt ich nie słucha, dlaczego ich głosy stały się niewidzialnym echem w świecie, który już na nie nie reagował. Dusze te nie czuły żadnego fizycznego bólu, ale ciążył na nich nie do zniesienia ciężar. Pustka, której nie dało się wypełnić. Cierpienie, które rosło z każdą chwilą. Czaili się jak cienie, obserwując tych, których kochali, obserwując, jak ich rodziny odchodzą, nieświadomi, że oni tam są, na wyciągnięcie ręki. Czas już nic dla nich nie znaczył. To, co wydawało się dniem, mogło trwać całe stulecie. Dla niektórych uczucie oczekiwania było tak intensywne, że stało się okrutną formą kary. Najbardziej niepokojący szczegół? Niektóre z tych dusz nigdy nie miały szansy ruszyć dalej. Są uwięzieni w cyklu żalu i cierpienia, nie potrafiąc znaleźć światła, które zaprowadziłoby ich do spokoju. Są to zapomniane, porzucone dusze, skazane na błąkanie się bez kierunku. Oznaki ich obecności są subtelne, ale nieomylne. Przedmioty zmieniające miejsce, głosy szepczące bez wyjaśnienia, sny, które wydają się zbyt realne, by być jedynie wytworami umysłu. Zjawiska te są powszechniejsze niż mogłoby się wydawać, ale mało kto zna ich prawdziwe źródło. Faustyna opisała przerażający moment, który miała w jednej ze swoich wizji. Widziała dusze skute grzechami, których nie mogły odpokutować za życia. Łańcuchy te nie były metalowe, lecz zrobione ze wspomnień, bólu i niespełnionych obietnic. Każdy link przedstawia błąd, który nigdy nie został naprawiony.
Niektóre dusze były tak skrępowane tymi łańcuchami, że nie mogły nawet spojrzeć w górę na światło. Ale najstraszniejsze było to, co spotkało tych, którzy zbyt długo dźwigali ciężar swoich wyborów. Według Faustyny istnieją pewne granice. Jeżeli dusza nie osiągnie wyzwolenia w tym okresie, popada w stan wiecznych mąk. Nie trafisz do piekła, ale nigdy nie dostaniesz się też do nieba. Staje się czymś innym, czymś, czego nikt do końca nie rozumie. Czy istnieją dusze, które po prostu znikają? Czy to może być najstraszniejszy los ze wszystkich? Utknąłeś w pustej wieczności, bez wspomnień, tożsamości, nadziei. Z Pism Świętego wynika, że istnieje sposób na uniknięcie takiego losu. W starożytnych modlitwach przekazywanych z pokolenia na pokolenie kryją się sekrety, które mają moc zaprzeczającą wszystkiemu, co wiemy. Ale dlaczego te modlitwy zostały ukryte? Co w nich takiego jest, że są tak potężni? I kto zdecydował, że ta wiedza powinna pozostać ograniczona? Istnieją doniesienia, że modlitwy te znane były tylko nielicznym wybranym kapłanom, którym powierzono misję strzeżenia tej wiedzy i wykorzystywania jej tylko we właściwym czasie. Jednakże na przestrzeni wieków tajemnica ta została zapomniana. Faustyna wspomniała także, że istnieje specyficzny typ dusz, którego nie da się uwolnić zwykłymi modlitwami. Są to dusze naznaczone głębszym ciężarem, którego nie może wymazać nawet wstawiennictwo żyjących. Tylko konkretne wydarzenie może zerwać łańcuchy tych dusz. Ale co to by było za wydarzenie? Pisała o tajemniczej godzinie, konkretnym momencie, gdy otwierają się drzwi między światami i dusze mają ostatnią szansę na odkupienie. Ten moment zdarza się co roku, ale mało kto wie, kiedy i jak do niego dochodzi. Ci, którzy znają tę tajemnicę, są w stanie natychmiast uwolnić duszę, natomiast ci, którzy ignorują ją na zawsze, tracą możliwość niesienia pomocy. Faustyna mówiła o konkretnym miejscu, w którym w tym czasie zbierają się te dusze, miejscu ukrytym przed oczami żyjących. Czy byłby to zapomniany kościół? Opuszczony cmentarz? A może przestrzeń, która w ogóle nie należy do naszego świata? Co by się stało, gdyby ktoś odkrył to miejsce i był obecny dokładnie w tym czasie? Czy byłoby możliwe zobaczenie tych dusz? Porozmawiać z nimi? A może coś jeszcze bardziej nieoczekiwanego? Nieliczne zapisy historyczne na ten temat wskazują, że ludzie, którzy próbowali odkryć te tajemnice, ostatecznie znikali bez śladu. Ich imiona zostały zapomniane, historie wymazane, a odpowiedzi, których szukali, nigdy nie zostały ujawnione. Ale Faustyna zostawiła wskazówki, fragmenty rozrzucone po stronach jej książki, jakby wiedziała, że pewnego dnia ktoś spróbuje połączyć te fakty. Ktokolwiek rozwiąże te zagadki, może uzyskać dostęp do czegoś, co nigdy nie powinno zostać zapomniane.
Co tak naprawdę się dzieje, kiedy dusza opuszcza ciało? Dokąd ona idzie? Kto czeka po drugiej stronie? Odpowiedzi mogą być bliżej niż nam się wydaje, ale czy jesteśmy gotowi się z nimi spotkać? Fragmenty pozostawione przez Faustynę Kowalską nie są jedynie odosobnionymi relacjami. Łączą się one z ukrytą prawdą, objawieniem, które niewielu potrafiło w pełni rozszyfrować. W najstarszych zapisach znajdują się wskazówki, że istnieją dusze, które nie podlegają sądowi od razu. Pozostają w stanie oczekiwania, uwięzieni między czasem i tym, co następuje po nim. Ta cisza nie jest pustą przestrzenią, lecz raczej odbiciem umysłu i serca danej duszy. To, co dzieje się w takich momentach, jest przerażające. Każda myśl, każdy strach, każdy żal nabiera kształtów duszy. To, co kiedyś było tylko wspomnieniem, teraz staje się czymś realnym. Słowa, które nigdy nie zostały wypowiedziane, rozbrzmiewają w przytłaczającej ciszy. Złe wybory powtarzają się jak niekończący się cykl. Ale jest coś jeszcze straszniejszego. Faustyna opowiadała, że w jej wizjach niektóre dusze spotykały istotę, która nie należała ani do nieba, ani do piekła. Coś, co obserwowało ich z daleka, bez pośpiechu, bez zamiaru osądzania lub karania, ale z nieznanym celem. Teksty mówią o obecności kogoś, kto objawia się tym, którzy odmawiają zaakceptowania swojego losu. Dusze, które wciąż próbują walczyć z prawdą, które wierzą, że unikną sądu. Uciekają, próbują się ukryć, ale nie mają dokąd uciec. Wszystko wokół nich się wygina, przekształca, zamyka wokół nich. Najbardziej niepokojące jest to, że ta istota nigdy nie mówi, nigdy nie porusza się gwałtownie, nigdy nie okazuje pośpiechu. Ona po prostu tam jest i czeka. Im bardziej dusza próbuje uciec, tym bardziej czuje, że jego obecność się zbliża. Jest coś, czego Faustyna nigdy do końca nie ujawniła. Wspomniała, że niektórym duszom udało się uciec z tej otchłani, ale nie wyjaśniła, w jaki sposób. Pozostawił niejasne wskazówki, odniesienia do tajemniczej ścieżki, czegoś, co dostrzec mogą tylko ci, którzy znają odpowiednie słowa. Słowa te pojawiają się w zaginionym rękopisie, fragmencie pamiętnika, którego nigdy nie odnaleziono. Zbiór fraz, które wypowiedziane w odpowiednim momencie mogą otworzyć duszy drogę do ostatecznego celu. Ale coś w tym jest nie tak. Jeśli te słowa naprawdę istnieją, dlaczego zostały ukryte? Dlaczego wiedza ta była tłumiona nawet w kościele? Istnieją zapisy mówiące o tym, że w średniowieczu kapłanom zabraniano rozmawiania o pewnych obrzędach przejścia. Teksty palono, a rękopisy zamykano w sejfach, których nigdy więcej nie otwierano. Co sprawiało, że te dokumenty były tak niebezpieczne? Jeśli istnieje sposób na zmianę losu dusz, kto zdecydował, że wiedza ta powinna zostać zakopana? Faustyna zdawała się zdawać sobie sprawę, że ma do czynienia z czymś większym od niej samej. Napisała, że niektórych modlitw nie należy czytać na głos, że niektóre słowa mają moc przywoływania tego, czego nie można zobaczyć.
A jeśli to prawda, co się stanie, gdy ktoś wypowie te słowa, nie wiedząc, co robi? Jeśli istnieją siły, które mogą uwolnić duszę, czy istnieją również siły, które mogą ją na zawsze związać? W jednym z ostatnich zapisków Faustyny znalazł się opis wydarzenia, które nigdy nie zostało wyjaśnione. Wspomniała, że zobaczyła coś, czego nie powinna była widzieć. Podczas nocy spędzonej na modlitwie, coś wokół niego się zmieniło. Powietrze zrobiło się gęste, płomienie świec migotały bez wiatru, a potem wszystko ucichło. To nie była zwykła cisza. Nie było echa, nie było dźwięku własnego oddechu, jakby czas się zatrzymał. Wtedy rozległ się głos. Nigdy nie ujawniła tego, co usłyszała. Pisał, że nie można się nią dzielić, że nikt nie jest gotowy na tę prawdę. A po tym zdarzeniu jego pamiętnik został zamknięty. Brakuje niektórych stron, a niektóre słowa są przekreślone. Ale jedno stało się jasne. Chciała mnie przed czymś ostrzec. Wiedziała, że ktoś kiedyś się o tym dowie. A może ten dzień już nadszedł. To, co Faustyna Kowalska próbowała ukryć, nigdy nie zostało w pełni ujawnione. Istnieją jednak fragmenty rozsiane w starożytnych rękopisach, w zapiskach, do których dostęp miało niewielu. Jej pamiętnik został ocenzurowany, a słowa przekreślone, ale to, co pozostało, nadal ma niezaprzeczalny ciężar. Ona coś zobaczyła, coś, co nigdy nie powinno ujrzeć światła dziennego. W ostatnich latach jego życia wizje stały się bardziej intensywne. Zaczęła zauważać znaki, niewidzialne obecności, które zdawały się ją obserwować. Opowiadała o momentach, w których czas zdawał się wokół niej rozpościerać, jakby była wciągana w coś wykraczającego poza zwykłą rzeczywistość. I wtedy to się stało. Pewnej nocy, gdy modlił się w samotności, na ścianę padł cień, ale nie było tam niczego, co rzucałoby taki cień. Płomień świecy zgasł bezwietrznie, cisza stała się gęsta, miażdżąca, a w środku tej pustki coś się poruszyło. Napisała, że poczuła przeziębienie, którego źródłem nie było otoczenie, ale jej wnętrze. Było tak, jakby jej dusza została wyrwana z ciała, jakby coś chciało oddzielić ją od istnienia. Ale potem ktoś wyszeptał jakieś słowo. Jedno słowo. Nie napisała, co to było. Stwierdził, że nie należy wymawiać tego słowa, gdyż jego znaczenie jest niebezpieczne. Po tym wydarzeniu jego poglądy uległy zmianie. Zaczęła widzieć dusze, których nikt inny nie widział. Zaczęła słyszeć szepty, które nie pochodziły z żadnego fizycznego miejsca. Wiedziała, że stoi w obliczu tajemnicy większej niż wszystko, co kiedykolwiek rozumiała. A potem zniknęły zapisy z jego ostatnich tygodni życia. Wyrwane strony, wymazane fragmenty, przekreślone słowa z użyciem siły.
Jednak jedna linijka pozostała nienaruszona, pozostawiona jako ostrzeżenie. Są tacy, którzy nigdy nie zostali osądzeni. Ci, którzy czekają na progu wieczności, nie należą nigdzie, a gdy są wzywani, odpowiadają. Co to oznacza? Co leży między życiem a ostatecznym przeznaczeniem duszy? W najbardziej tajemniczych archiwach Kościoła znajdują się relacje o duszach, które nigdy nie doczekały się osądu. Dusze, które nie chciały zaakceptować swojej śmierci, które tkwiły w stanie zaprzeczenia tak głębokim, że po prostu nigdy nie odeszły. Te dusze są inne, nie są w czyśćcu ani w piekle. Znajdują się pomiędzy światami, gdzie czas nie płynie według znanych nam reguł. Niektórzy wierzą, że nadal żyją, powtarzając te same czynności dzień po dniu, uwięzieni w niekończącym się cyklu. Ale jest coś jeszcze bardziej niepokojącego. Te dusze nie są same. Faustyna wspomniała o zakapturzonych postaciach kroczących między nimi. Obecność, która nigdy nie ujawniła się w pełni, ale była zawsze obecna. Postacie te nie były aniołami, nie były demonami, były czymś innym. Coś, co obserwowało, co czekało. A oto najbardziej przerażający szczegół. Napisała, że czasami te dusze są zabierane. Gdzie zostało zrobione? Co się dzieje z tymi, którzy nigdy nie spotkali się z osądem? W starożytnych dokumentach można znaleźć wzmianki o zapomnianej koncepcji zwanej trzecią bramą. Miejsce docelowe, które nie jest niebem, piekłem ani czyśćcem. Miejsce, w którym dusze całkowicie znikają. Krążą pogłoski, że wiedza ta została celowo wymazana, aby nikt nie dowiedział się, co dzieje się z tymi, którzy zostali porwani. Ale Faustyna podeszła za blisko. Zobaczyła coś, co sprawiło, że przestała pisać. Coś, co ją uciszyło. Ostatnie strony jego pamiętnika były zamknięte, a ci, którzy próbowali je odczytać, nigdy więcej nie mówili o tym, co zobaczyli. Ostatnie strony pamiętnika Faustyny Kowalskiej pozostają owiane tajemnicą, jednak osoby, które miały dostęp do zaginionych fragmentów, donoszą o czymś jeszcze bardziej niepokojącym. Jego świadectwo nie dotyczyło wyłącznie życia pozagrobowego, ale także czegoś, czego nikt nigdy nie odważył się zakwestionować. Co dzieje się z tymi, którym nigdy nie było przeznaczone nigdzie pójść? Potępione dusze idą do piekła. Czyste dusze są przyjmowane do niebiańskiego światła, a ci, którzy potrzebują oczyszczenia, trafiają do czyśćca. A co z tymi, którzy nie pasują do żadnej z tych rzeczywistości? W pamiętniku wymienione są imiona, które nigdy nie zostały zapisane w tekstach religijnych, postacie niezwiązane z żadną wiarą, byty, które istniały jeszcze przed powstaniem nieba i piekła. Te istoty nie były sędziami, nie były przewodnikami, ani też nie były błądzącymi duszami. Byli istotami z przestrzeni, do której nie powinniśmy mieć dostępu. Faustyna opisała moment absolutnej ciszy, pustki, która wysysała wszelkie poczucie czasu.
Próg, do którego przyciągane są dusze, które nigdzie nie należą. Trzecie drzwi. Pisała, że dotykając tego progu, dusza czuje powołanie, którego nie może zignorować. Obecność, która ją otacza, jakby była utworzona z samej nieobecności. A kiedy ta istota się zamanifestuje, nie będzie już żadnego wyboru. Zapisy zostały utajnione. Kilka pozostałych słów mówi o transformacji, która nie podąża za zasadami boskiego sądu. Nie ma kary, nie ma przebaczenia, po prostu zapomnienie. Ci, którzy przejdą przez trzecią bramę, nie czują bólu, nie cierpią żadnych mąk, nie doświadczają żadnej chwały ani odkupienia. Po prostu przestają istnieć. Faustyna pisała o duszach, które znikały na jej oczach, rozpływając się w czasie, który już nie był czasem. Coś poza piekłem, poza niebem, o czym sam Kościół nigdy nie wspomniał. A co jest najstraszniejsze? Widziała, jak to się działo z duszami, które wierzyły, że są bezpieczne. Ludzie, którzy poświęcili całe swoje życie niezachwianej wierze, ale nosili w sobie coś, czego nie potrafili wyznać. Strach. Trzecie drzwi nie wybierają zagubionych dusz. Wzywa tych, którzy w ostatniej chwili wątpią. Ci, którzy stając w obliczu osądu wahają się. Wątpliwość jest ostatnim ogniwem. A gdy objawi się w chwili ostatecznej, dusza stanie się luźną częścią w nurcie przeznaczenia. Kościół nigdy nie potwierdził istnienia tego fragmentu. Nigdy nie było o tym oficjalnej wzmianki. Nigdy nie było żadnego teologicznego uznania. Istnieją jednak zapisy, małe fragmenty rozsiane na przestrzeni wieków, fragmenty wiedzy, które popadły w zapomnienie. Faustyna miała tajemnicę, której nie mogła wyjawić, a po jej ostatniej wizji nigdy już nie była taka sama. Według doniesień, na kilka dni przed śmiercią odmawiała spania w ciemności. Trzymał wokół siebie zapalone świece i powtarzał modlitwy, które nigdy nie zostały spisane. I wtedy coś się wydarzyło. Świadkowie twierdzą, że w noc poprzedzającą jego śmierć w celi panowała całkowita cisza. Brak oddechu, brak ruchu. Gdy otworzyli drzwi, zobaczyli ją siedzącą z otwartymi oczami i pogodnym wyrazem twarzy, ale z głębokimi śladami przerażenia wyrytymi na twarzy. Trzymała kartkę papieru. Jednak gdy próbowali je przeczytać, słowa zniknęły. Pozostał tylko ślad atramentu, tworzący zarys czegoś, czego nikt nie potrafił rozszyfrować. Ostatnie słowa, jakie wypowiedziała przed odejściem, zawierały imię, którego nikt nie rozpoznał. Imię, które nigdy nie pojawiło się w jego poprzednich wizjach. A potem jego pamiętnik został zapieczętowany. Nieliczni, którzy mieli dostęp do pozostałych stron, Twierdzą, że jest tam coś więcej. Coś, co zostało wyrwane, zanim można było to odłożyć. Czegoś takiego nigdy nie należy czytać. Ale od czasu do czasu pojawiają się relacje ludzi, którzy mówią, że widzieli te same znaki, czuli te same obecności, słyszeli te same szepty. I w tych doniesieniach można dostrzec pewien schemat. Mówią, że kiedy trzecie drzwi się otwierają, nie zamykają się same. Ona potrzebuje czegoś w zamian, a jeśli nie znajdzie zagubionej duszy, zabiera inną. Cisza, którą pozostawiła po sobie Faustyna Kowalska, nie była po prostu pustką, ale zagadką, która rozprzestrzeniała się w ciemnych korytarzach czasu. Trzecie drzwi nie zamknęły się wraz z ostatnim tchnieniem. Pozostało otwarte i czekało. Późniejsze doniesienia wskazują, że po jego śmierci zaczęły dziać się dziwne rzeczy wokół osób,